Hej, z tej strony Baraba, witam was na moim kanale i zapraszam do osiemdziesiątego dziewiątego odcinka mojej serii z gry The Last of Us Part dwa. W dzisiejszym odcinku będziemy kontynuować retro, wspólną retrospekcję związaną z Abby i z Ellie. Pamiętacie, jak w poprzednim odcinku Abby została schwytana i poturbowana? W dzisiejszym odcinku będziemy konty-, kontynuować tą retrospekcję, ale tym razem Ellie, e, z, e, ale tym razem z Ellie. Ellie, e, pójdzie na, e, pójdzie poszukać, e, Abby i, Abby i, i Lewa, pójdzie ich uratować w dzisiejszym odcinku. A więc zanim zaczniemy, zostawcie łapę, suba, jakiś komentarz pod odcinkiem i rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Przypomnę tylko, że to jest osiemdziesiąty dziewiąty odcinek naszej serii. Zakończyliśmy poprzedni odcinek mniej więcej na tym miejscu. No i od tego miejsca sobie rozpoczynamy ten dzisiejszy odcinek, a więc, e, a więc, e, zapraszam Was do oglądania dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek oczywiście Wam się, e, spodoba. A więc sobie polecimy, zobaczymy, sprawdzimy, co tutaj nas będzie, będzie czekało. Czekajcie, zobaczymy za chwileczkę, z której to strony tak naprawdę będziemy mogli sobie z-, zajść, czy, czy zejść. Czekajcie, tutaj coś mamy.
Dobra. Santa Barbara jest niżej.
Szukamy Santy Barbary, bo to, bo to tam, bo to tam może być, y, y, ta właśnie Abby.
Konstans dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć.
Dobra, czyli ten Konstans dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć. Tak może być. No i zobaczymy, zobaczymy. Sprawdzimy, gdzie ta Santa Barbara może się tutaj znajdować. Na razie obej-, obejdziemy to tutaj. Tędy akurat nie możemy się wbić, bo to wszystko jakoś takie, jakieś takie porośnięte. Mam nadzieję, że prędzej czy później zaraz tą, e, Abby sobie odnajdziemy. Zobaczymy, czy akurat to w tym, czy to akurat tutaj będziemy coś mogli zrobić. Chyba, chyba raczej, chyba, chyba raczej nie. Dobra, to, to jeszcze raz spokojnie sobie Eli przejdziemy.
Dobra, popatrzymy, po, pozwiedzamy mniej więcej. Zobaczymy, co tutaj, gdzie, gdzie tak naprawdę moglibyśmy się dokładnie pozaczepiać. Jak my tędy, po, może jakoś tędy byśmy mogli sobie zejść, czy, czy też nie? No tu byśmy mogli chyba, czekajcie, tu tędy byśmy mogli sobie przejść, ale czy, czy to nam coś dałoby? Abyśmy mogli tutaj tędy jakoś to ogarnąć, czy nie? Tymi krzaczorami, kamieniami? Raczej nie. No jedynie, jedynie co byśmy mogli zrobić, to wskoczyć, dajmy na to, na, na ten samochodzik. No i zobaczymy, co się, co się wydarzy, jak nam się by, jak nam się by udało wskoczyć yy, w ten samochodzik. Dobra. Po tej stronie raczej już nic ciekawego nie będzie. Ani po tej, ani po tej, więc Eli się stara. I co to nam daje, jeżeli byśmy, droga Eli, mieli tutaj się przedostać tędy? Ja wiem, że ty jesteś taka zwinna, że dałaś radę, ale chyba to nie jest to miejsce. Mi się tak wydaje, że to, nie, że to nam tutaj akurat nic nie da. Jeszcze raz sobie przejdziemy, obejdziemy tą okolicę, a jak nie, no to wejdziemy na spokojnie w tamtą okolicę, w tamtą drogę, bo tędy akurat nie, nie, da, nie dalibyśmy rady przejść, bo uwaga, a może tędy jakoś sobie byśmy prze, przeszli.
Na pewno tam jest.
Może tak. Tak, to może idźmy w tym, w tym kierunku, tylko trzeba uważać. No szukamy, no szukamy tej Abby z tym naszym, z tym lwem, żeby, żeby im się tylko nic złego nie wydarzyło, żeby im się naprawdę nic złego nie stało. Tędy będziemy mogli tędy chyba, chyba przejść i będziemy musieli... Czekajcie, zobaczymy. Żeby tylko nie upaść, żeby tylko nie upaść, droga Eli.
To będzie coś fantastycznego, jakbyśmy, jakbyśmy mogli, jakbyśmy mogli nie upaść, dobra? Teraz tędy może jakoś się przedostaniemy, ale obawiam się, że tu spadniemy. Więc chyba tędy raczej drogi żadnej no nie będzie. Chyba że tędy na prosto. Chyba że tędy tutaj, o po tej stronie byśmy mogli jakoś to sobie ogarnąć, bo tam niżej nie ma co schodzić. Bo niżej to spadniemy, naprawdę. Bo tu sami widzicie, że jest dość, dość nieciekawie. Aż Eli wyciągła pistolet, tak by się czegoś obawiała, wystraszyła. No zobaczmy, no przejdźmy mniej więcej po tej okolicy całej. I zobaczmy, gdzie i dokąd to wszystko nas doprowadzi. No mam nadzieję, że Eli się nic nie stanie. Niestety się wydarzyło. Dobra, pierwsza porażka w dzisiejszym odcinku. Niestety pierwsza porażka już w dzisiejszym odcinku. Tutaj mam jakieś klikacze, czy, czy tam biegaczy słychać. Dobra, no to zejdźmy może. Tędy możemy jakoś zejść? Nie, bo tędy spadniemy. Wiadomo. Oni nas chcą na, pew- na pewno by chcieli nas zaatakować. Na pewno by chcieli Eli pokonać. Tędy może jakoś się wbijemy tu. Pójdziemy tamtędy. Zobaczymy, czy tędy gdzieś to nas zaprowadzi. Ale nie wiem. Ale zaraz się oczywiście przy okazji przekonamy. Obawiam się, że tutaj nam się zaraz, że my możemy zaraz przegrać. Dobra, jest z tej strony. Uwaga, uwaga, są, są tu kolejni. Obawiam się, że teraz przegramy. Mam nadzieję, że nie przegramy, ale zobaczymy zresztą za chwilkę. Jednak, jednak musieliśmy tutaj sobie przeskakiwać, prze, przechodzić droga. Tak jest, udało nam się to zrobić. Jednak w dobrym kierunku poszliśmy.
No i lećmy. Obawiałem się naprawdę, że, że zaraz przegramy, ale jednak, jednak musieliśmy tutaj przeskoczyć, żeby dotrzeć do tej, do tych biegaczy i klikaczy. Teraz, teraz gdzie? Teraz gdzie kapitalnie powinniśmy sobie przejść. Powinniśmy chyba, chyba sobie przejść tędy. Nie wiem, czy to w ogóle nam coś dałoby, ale trzeba zobaczyć, trzeba zobaczyć, bo chyba będziemy mogli sobie spokojnie przeskoczyć tutaj, przejść i tędy pomiędzy tym samochodem Eli się wbije. No i została Eli schwytana niestety w pułapkę. No niestety, Eli została schwytana w pułapkę. No i teraz, no i teraz ciekawe, ciekawe co nas będzie teraz czekać. Oby naprawdę nas nic złego nie czekało. Niestety Eli obrywa cały czas. No zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Eli, spokojnie, ja wiem, że cię to, to wszystko boli, ale mam nadzieję, że, że wszystko jakoś Eli wytrzymasz i że będzie wszystko oczywiście w porządku. Na razie mamy tak, że tak jak widzicie, Eli jest w tej pułapce. Ciekawe, czy ktoś nas uratuje.
Abby.
Tutaj chyba Abby idzie. Mam nadzieję, że
Widzisz? Ktoś się złapał.
mam nadzieję, że jacyś, że ci goście nas pokonają.
A, ale jej ktoś dojebał.
Znaczy mam nadzieję, że ci goście nam
Kurwa!
Zdechnie w ciągu miesiąca.
pomogą. Mam nadzieję, że wszystko będzie
Możemy dać sobie spokój do końca dnia.
w porządku.
Jasne. Ściągnij go.
Dobra, i teraz ciekawe, co nas będzie dalej tutaj czekało.
Rozstawimy pułapkę.
Mam nadzieję, że oni nam tej krzywdy nie zrobią.
Serio? Opłaca się z nią w ogóle wracać? Przecież...
Ci, ci, ci goście, ci goście, jak pamiętacie, też pobili yy, Abby z lwem.
Dziabnął cię? O, o nie, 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 nie. Spoko. O, kurwa. Coś cię bawi?
Aż się w gacie zesrałeś.
Mam nadzieję, że wszystko nam się uda zrobić, naprawdę.
Co, kurwa?
Jestem naprawdę ciekawy,
Ale z ciebie ciota.
O, lubisz żarty, co?
co tutaj dokładnie nas jeszcze będzie
Wstawaj.
Daj spokój!
czekało. Mam nadzieję, że
Stary, na chuj na.
Nie! I tak jest kurwa ranna!
zobaczcie jaka, jaka, zobaczcie jaka Eli jest bardzo,
No
Pojebało cię?
zobaczcie jaka, jaka Eli jest bardzo, e, no, w, po, No pobita, naprawdę. O, dobra, udało nam się chyba wszystko
Kurwa mać!
pokonać, dobra. No i dalej będziemy iść szukać.
Czekaj, nie strzelaj, znam Abi! Szukasz jakiejś Abi, no?
Yy,
Złapaliśmy jedną jakiś czas temu.
tak jest, szukamy Abby oczywiście, dobra.
Wielka!
Mam nadzieję, że wszystko nam się uda.
Blondyna! Łapy jak moje! Była z jakimś dzieciakiem z poraną gębą.
Dobra. Więc, więc zobaczymy, czy w ogóle nam się uda ich uratować.
Ta, to ona.
Mam nadzieję, że on da jakieś nam wskazówki, albo pójdzie razem, albo pójdzie razem z nami.
Zostaw mnie. To powiem ci, gdzie jest.
Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek naprawdę wam się podoba.
Znajdziesz ją, nim rozwinie się infekcja.
Dużo się dzieje w tym dzisiejszym odcinku. Przypomnę, że to jest osiemdziesiąty dziewiąty odcinek naszej serii.
Trzymamy ją w celi, w obozie.
No i teraz lecimy do, do celi właśnie.
Czyli gdzie?
Idź w tamtą stronę, aż do torów.
No to idziemy w tamtą stronę aż do torów.
Prowadzą do kurortu. Są zamknięci w wysokim okrąglaku.
No w tym odcinku być może pójdziemy w tym, w tą stronę aż do torów. Zobaczymy, czy w ogóle nam się e, uda. Zobaczcie, jaka Ellie jest już zmęczona. Zobaczcie, le, ledwo co tak, tak naprawdę za, zaczęliśmy walczyć. No i Ellie jest bardzo zmęczona. No i pokonała tego gościa, bo on na pewno by ją zaatakował. Wiecie, co zrobimy? Nie mam zbytnio czasu, a nie chciałbym, żeby ten odcinek był długi, chociaż jest bardzo, bardzo krótki. Po tym, po tej, po tym filmiku, yy, po tej, po tym filmiku z, z gry zakończymy sobie ten dzisiejszy odcinek i w następnym odcinku pójdziemy z, yy, aż do toru właśnie, bo nie mam zbytnio czasu naprawdę, a nie chciałbym, żeby ten odcinek był długi, chociaż jest bardzo krótki odcinek, to, to trzeba powiedzieć.
Tory do kurortu. Wysoki okrąglak. Tory do kurortu.
Mam nadzieję, że, że dzisiejszy odcinek, choć taki krótki, wam się podoba.
Wysoki okrąglak.
No i zaraz zobaczymy, czy nam się uda tą Abby z lwem uratować. Chciałbym naprawdę.
Kurwa.
Dobra, Ellie jest bardzo niezniszczalna. Dobra, i chyba będziemy musieli zakończyć ten dzisiejszy odcinek. Chyba tak zrobimy, że, za, że zakończymy. I w następnym odcinku sobie spokojnie tych wszystkich gości pokonamy i zobaczymy, co się wydarzy, a więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Sorki, że dzisiejszy odcinek będzie taki krótki, ale jesteśmy coraz bliżej odnalezienia Abby. A więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Na razie trzymajcie się i cześć. Do następnego odcinka. Hej, hej!